Przenieśmy się dzisiaj do kuchni myśliwskiej i chciałem, żebyśmy przygotowali e, zająca w sosie szarym, albo jak ktoś nie będzie miał zająca, to przygotuje sobie królika. E, jak już kiedyś mówiłem, żeby zrobić fikcyjnego zająca, to wystarczy królika naszprycować jałowcem, wsadzić do lodówki na dwa dni przynajmniej, on przesiąknie tym takim zapachem leśnym i będzie to taki podrabiany e, zając. Ale jeżeli ktoś będzie miał zająca, to będzie jeszcze lepiej, jak nie, to królik może być. Najpierw, zanim zaczniemy przygotowywać naszego zająca lub królika, przygotujmy taką delikatną marynatę. Ja tutaj przygotowałem troszeczkę oleju. Do tego oleju wsypię ostrej papryki i w pierwszej kolejności bierzemy naszego zająca czy królika, nacieramy, oj, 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 nacieramy o, solą. Chodzi mi o to, żeby ta marynata była taka delikatna. Nacieramy go solą i maczamy, maczamy, moi drodzy, w tej naszej papryce. Z każdej strony będziemy maczali w naszej papryce. To jest kolejna rzecz. O, jeszcze nam to zostało. Więc wymaczamy dokładnie w naszej papryce. Następnie naszego zwierzaczka obsypiemy czosnkiem. Jeżeli ktoś nie będzie chciał mieć takiego czosnku, tylko zwykły, no to musi go tam sprasować. A jeżeli będzie miał taki, to nie ma sprawy. Również jest bardzo dobry do naszej marynaty. Natrzemy go naszym czosnkiem. I z tej, tego jeszcze... Królik jest fajny, bo ma bardzo delikatne mięso. Ja akurat mam go podzielonego, no ale jeżeli ktoś będzie miał całego, no to jeśli będzie chciał go skruszyć, no to wiadomo, albo w wino, albo w śmietanę na dzień i wtedy on bez najmniejszego problemu skruszeje. Więc tutaj już mamy go w tej naszej marynacie, żeby nam się jakoś to położył. I na samo zakończenie obkładamy go obficie cebulą.
żeby puścił soki. I wkładamy do lodówki na minimum dwanaście godzin. Ta marynata na dobrą sprawę powinna być nie dłużej niż dwie doby, więc obłożymy go jeszcze cebulą. Bardzo fajnie. I wkładamy, jak już powiedziałem, do lodówki na minimum dwanaście godzin. Po dwunastu godzinach zajmiemy się nim dalej. No i przystępujemy do działania następnego dnia. Oczywiście widać, że następny dzień, no bo już inna koszula, więc, <laughs> więc nie ten sam dzień. E, mamy naszego zająca albo mamy naszego królika. Dodatkowo będziemy potrzebowali seler, będziemy jałowiec potrzebowali, to wtedy będzie fajny taki zapach lasu. E, z dwie i pół marchewki, jeśli ktoś będzie miał pietruszkę, to też pietruszkę. Do tego, jeśli nie, to nać do pietruszki, szklankę wina, cebulę, boczek wędzony, jeżeli nie będzie boczku, to może być szynka. No i oczywiście szklankę rosołu. Oczywiście stara zasada moich rodziców, czyli do wrzątku nalewa, jak wlewamy wrzątek do szklanki, wkładamy sobie łyżkę, bo ta łyżka przejmuje oczywiście ciepło, jak nie, a słaba szklanka będzie, jakaś chińszczyzna, no to wam zawsze pójdzie. Więc zobaczymy, co nam tutaj wyszło. Widzimy bardzo fajnie zamarynowanego w cebuli naszego zająca. On już wtedy taki ma bardzo fajny, różowiutki kolor. Tak więc przystępujemy do dzieła. W pierwszej kolejności nasze jarzyny ścieramy sobie na tarce, tyle tylko, że zostawiamy tak połówkę selera, no i z jedną marchewkę zostawiamy. Oczywiście możemy te cebule z marynaty wykorzystać też, możemy sobie dokroić cebuli tak samo i te jarzyny będą nam potrzebne do zrobienia szarego sosu. Naszego zająca, królika wrzucamy sobie na rondelek, możemy go pod, nie na rondelek, tylko na patelnię, możemy go sobie podsmażyć, możemy też wykorzystać tą marynatę, bo przecież ta marynata była robiona na oleju i w momencie jak go sobie już podsmażymy ładnie, żeby był taki fajny, to mamy drugi garnek i przełożymy go do tego garnka. Mięsiwo nam się robi, a została nam jeszcze połówka selera i jedna marchewka, więc tego selera i tą marchewkę weźmiemy, potniemy w takie słupki, bo on będzie później nam potrzebny. Natomiast, tak jak powiedziałem, kończy się robić już nasz zając, królik, to wtedy przerzucamy go do jakiegoś większego garnka.
Teraz naszego królika przysypujemy naszymi startymi warzywami. Wkładamy go oczywiście na ogień. Dolewamy nasz rosół, co jakiś czas skrapiamy tak samo winem i rosołem i tak dusimy przez około godzinę. Oczywiście, żeby to miało jeszcze posmak takiego fajnego lasu, to w międzyczasie dorzucamy nasz jałowiec. W międzyczasie nasze słupki, czyli nasz seler, naszą marchewkę w osolonej wodzie sobie w drugim garnku gotujemy, aż się bardzo fajnie ugotują. A tu jak widzimy, dusi się nasza zwierzyna. Nasz boczek w międzyczasie sobie pokroimy w taką kosteczkę. Teraz robimy taki chytry manewr, że naszą, nasze mięsiwo wyciągamy. Staramy się jak najdokładniej od, odczyścić z naszych warzyw. Natomiast te warzywa z winem, z rosołem, z jałowcem i tak dalej bierzemy, zblendujemy i w ten sposób powstanie szary sos. Teraz do naszego mięsiwa wlewamy nasz zblendowany szary sos. Do tego dodajemy nasz boczek. To wszystko weźmiemy, wymieszamy za chwileczkę i nasze słupki warzywne. I dusimy to wszystko jeszcze przez dwadzieścia minut do pół godziny. I w ten sposób mamy przygotowaną wspaniałą myśliwską potrawę naszego zająca lub królika, kto co tam zrobi, w szarym sosie. Życzę smacznego i lajkujcie kanał.